Zadanie piąte. Wojtek wypisał wszystkie liczby dwucyfrowe, w których obie cyfry są nieparzyste i różnią się o cztery. Ile jest tych liczb? Wybierz właściwą spośród podanych. Wszystkie liczby dwucyfrowe, w których obie cyfry są nieparzyste i różnią się o cztery. No to tak, yy, mamy dwucyfrowe i różnią się o cztery, nieparzyste, no to yy, jedynka, no to tu by musiała być piątka. I to wszystko. Yy, trójka, to tu by musiała być plus pięć, to będzie plus cztery, sorry, to będzie siedem. Yy, później będziemy mieć już, yy, co będziemy mieć? Piątkę jako nieparzystą różni się o cztery, to to jest yy, dziewięć. I co? I to wszystko w takim razie, no bo siódemki, jak dodamy cztery, to tu już się nie będą różnić, chyba że sobie mogą się różnić w dół. Więc tutaj będziemy mieć, yy, odjąć cztery, to będziemy mieć siedemdziesiąt trzy, tak samo tutaj będziemy mieć pięćdziesiąt jeden. Tutaj się nie cofniemy, tu się nie cofniemy, yy, więc można by było jeszcze zrobić dziewięć i w sumie yy, pięć, więc mamy dosyć dużo tego. Yy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. No i to jest odpowiedź D.